Dzisiaj wypada Dzień Kobiet. I najlepsze, co możesz zrobić, żeby zabłysnąć tego dnia, zabłysnąć cały następny rok, to skupić się całkowicie na sobie. Rozumiem, że jest jakaś kobieta, która jest dla ciebie ważna, albo taka, której myślisz, że jak zaimponujesz dzisiaj, to w końcu wsadzisz. Okej. Ale powiem ci tak. Najlepsze, co możesz zrobić, to dać jej mężczyznę, który odnosi sukcesy. Bo jeżeli jesteś pipa, to czy ty dzisiaj wyskoczysz z kwiatami, czy nie, czy tam jakąś zabierzesz na wykwintną kolację, będziesz biegał kurwa, po ulicy z całym bukietem symbolizującym twoje poddaństwo, to nie ma znaczenia. Jeżeli jesteś słaby. Zobacz, ja na przykład teraz, jak to nagrywam, mógłbym spędzić miło czas w damskim towarzystwie, bzykać w najlepsze, ale nie. Nie. Pójdę na siłownię, wykonam jak najwięcej jestem w stanie zrobić ze swojego planu dnia, ponieważ łapa sama się nie zrobi. Co myślicie, koksy, kurwa, że plecy się same zrobią? Nie, ale to mogę zrobić. Tak myślałem sobie, że w sumie najlepsza rzecz, jaką możesz zrobić, to skupić się na sobie, zadbać o siebie, dać jakościowego mężczyznę cały rok, a nie tylko na jakiś dzień, jakimiś kwiatkami, czekoladkami. Poza tym to też może być dobry test dla niej, bo jak ona się obrazi, że nie kupiłeś jej kwiatka w jeden dzień, w jakieś komunistyczne święto, a nie doceni tego, a nie doceni tego, że co robisz cały poprzedni rok, no to może czas. No nie wiem, no ja bym, dla mnie to, to, to nie byłoby fajne. Więc musisz skupić się na sobie. Sukces. Sukces cały rok. Rozwijać się, pracować nad sobą, to robić. A nie czekać nie wiadomo na co. Nie wiadomo po co. Rozumiesz? Dać ci to mężczyznę, jakim zawsze chciałeś być. No to musisz tutaj skupić na sobie, musisz tutaj być takim zdrowym egoistą.
Kobiety potrafią dużo wnieść dobrego do życia i, i mógłbym życzyć każdej z pań, która to ogląda, jakichś tam cudów na kiju, ale jedyne wam życzę to, żebyście były otoczone w swoim życiu mocnymi mężczyznami. To chyba najlepsze, co mogę życzyć. A jeżeli ty chcesz stać się takim mocnym mężczyzną i chcesz naprawdę rozwiązać problem relacji z kobietami w swoim życiu, zapraszam do linków w opisie. I nie będą ci już potrzebne kwiaty.